Witam serdecznie, pędzimy przez sad, słuchajcie. Tak. Tych porzeczek, patrzcie, ile tych porzeczek mają. Kombajnem właśnie młócą. Tu mają śliwki. Tu właśnie gdzieś stał ten ul ostry po samym środku. To były takie france, że one tutaj, jak on stał na środku, to te pszczoły tu gdzie idę, to by mnie ganiały, nie? Tam gdzieś stał. Masakra była, pędzimy. Niestety rower w rozsypce, kluczyki od garażu zostały w samochodzie. Więc no mam pół godziny, słuchajcie. Patrzcie, jaki tych porzeczek jest, nie? Tak, tu już widzę czerwona. Tam się zaczyna robić dojrzała. Idziemy sobie zobaczyć. Porzeczkę czerwoną, jakby ktoś chciał owoce, słuchajcie. No to teraz jest właśnie młócona, tak? Tu jest czerwona. Tak. Z tych krzaczków, słuchajcie, tego typu. To, co nie zmłuci kombajn, tak? Bo jest za nisko, na przykład te gronko niżej, prawda? No to jak ktoś jest taki zawzięty i lubi owoce, no to śmiało się do mnie odzywać, ja tu załatwię, przyjedziemy. Cena zbiera tego za darmo, tak? Bo to kombajn tego nie zmuci, no to więc tak. Kombajn tylko wymłóci to, co jest wyżej na czubkach, więc jeśli ktoś lubi owoce takie porzeczka, no to śmiało do mnie sobie pisać, słuchajcie. Wiśnie już dojrzewają, tak? Jak? Ja wiem, że jak już wiśnie, słuchajcie, dojrzewają, no to w moim przypadku to jest tylko i wyłącznie cukrowanie pszczół. Więc ja też patrzę na takie różne zależności, które są przyrodnicze, że tak powiem. Tak? I mają tego sadu, jest tam śliwka w różnej wersji, jest wiśnia, tak? I jest ta porzeczka też w bardzo różnej wersji. Prawda? I można właśnie sobie tutaj przyjechać na adres Strzelce Górne, Porzeczkowa 1, prawda? I tu na bieżąco, tak, można wpadać i owoc sobie kupować, tak? Najlepiej sobie wcześniej zadzwonić, czy będzie dostępny, albo żeby na przykład pozostawili jakąś pewną część owocu w skrzynkach na wieczór, na przykład jakby ktoś miał ochotę przyjechać wieczorem, tak? Na takich małych tutaj krzaczkach też często się zdarzają owoce. I one właśnie są wyjątkowe, bo one nisko są, one są bardzo takie ładne są, prawda? I to można sobie nazbierać bardzo łatwo. Tak, tych porzeczek jest. Więc teraz jest właśnie, widzę, że zaczął się już zbiór tych porzeczek.
Więc no warto, jeśli ktoś chce porzeczki i jest uparty na nie, to śmiało sobie przyjechać i sobie właśnie zabrać. Podam numer telefonu tutaj do rodziców. 695 400 779. O, patrzcie, jaka ładna czerwona. Czerwona jest wyjątkowa. Posadzili niedawno. Tak. Ja już w sumie wybyłem z tego domu, jak oni posadzili tą czerwoną porzeczkę. I tak, nie? Coś innego. Tyle lat widziałem czarną, to ta czerwona to jest tak, nie? Jest. Więc, słuchajcie, a propos porzeczek i owoców, można sobie do mnie pisać. Tak, wszystkie namiary już podałem, więc można przyjeżdżać od razu tu, dzwonić. Bezproblemowo, to po prostu to jest jak firma, tak? Taka gospodarska, więc tu nie ma, że jest jakiś problem, tylko po prostu trzeba bez skrupułów brać i przyjeżdżać. Jeśli chodzi o ceny owoców, nie mam pojęcia, ale na pewno nie są najniższe. Na przykład patrzę, no taka porzeczka czerwona, co tu jest, no to ona kombajnem nie będzie zbierana, a patrzcie, ile owocków ma. Więc jak ktoś na wino coś potrzebuje czy coś, śmiało się odzywać i można sobie tu ze mną na przykład przyjechać i sobie rwać, tak? Do bólu. I to by było to wszystko. Życzę wszystkim chętnym miłego